Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was szybciutki przepis na krem nawilżająco-odżywczy na bazie żelu aloesowego. Wykonanie takiego kosmetyku jest o tyle łatwe, że nie potrzebujecie emulgatorów. Najprostszy krem możecie wykonać nawet ze składników dostępnych w aptece czy sklepie spożywczym. Na moim kanale jest już filmik z podobnym przepisem, więc zapraszam do obejrzenia. Wybierajcie jednak żel aloesowy dobrej jakości z zawartością minimum dziewięćdziesiąt procent aloesu i bez dodatku alkoholu. Krem ten głęboko nawilża, odżywia i nadaje się do każdego typu cery, także na okolice oczu. Jest lekki i szybko się wchłania, więc będzie odpowiedni także dla cery przetłuszczającej się oraz jako baza nawilżająca pod makijaż. Krem może być kosmetykiem uniwersalnym i używany także jako balsam do ciała. Do zlewki wlewam pięć mililitrów oleju tamanu, który skutecznie leczy zmiany trądzikowe i łagodzi podrażnienia. Dodaję również dziesięć mililitrów oleju jojoba. Oczywiście rodzaje olejów możecie sobie sami dopasować w zależności od potrzeb. Kolejnymi składnikami są pięć mililitrów skwalenu, pięć mililitrów kwasu hialuronowego, dwa i pół mililitra gliceryny, sześć kropli witaminy E oraz sześć kropli ulubionego olejku eterycznego. Ja użyłam lawendowego. Następnie wyciskam żel aloesowy do objętości stu mililitrów. Całość dokładnie mieszam, aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Jak widzicie, oleje fajnie zemulgowały z żelem aloesowym. Kosmetyk nie potrzebuje użycia konserwantów. Nie dodawałam do przepisu wody, a sam żel aloesowy ma w składzie konserwanty. Gotowy krem przenoszę do czystego i odkażonego spirytusem opakowania. Konsystencja jest bardzo fajna, żelowa, co nadaje kosmetykowi wyjątkowej lekkości w aplikacji na skórę. Gotowy słoiczek zakręcamy i krem jest już gotowy do użycia. W dzisiejszym filmiku to już wszystko. Zapraszam do wypróbowania tego prostego przepisu. Dajcie łapkę w górę, jeśli przepis Wam się spodobał, a jeśli macie jakieś pytania czy spostrzeżenia, piszcie w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!